Twój dom będzie wolny od wilgoci. Już nigdy nie zobaczysz grzyba na swoich ścianach. Na początek weź dwie lub trzy cytryny. Płaską dłonią roluj cytryny w przód i tył. Dzięki temu wyciśniesz łatwiej i więcej soku z cytryny. Sok z cytryny ma silne właściwości przeciwbakteryjne i przeciwgrzybicze. Następnie przekrój cytrynę na pół i wyciśnij jej sok. Do uzyskanego soku dodaj jedną małą łyżkę czosnku granulowanego. Dzięki zawartej w czosnku alicynie hamuje on rozwój grzybów i pleśni. Całość dokładnie wymieszaj. Jeśli masz ciemny kolor ścian, możesz dodać kilka zmielonych goździków do mieszaniny. Powoli odcedź mieszankę do drugiego naczynia. Użyj do tego mokrą chusteczkę lub gazę. Weź plastikową butelkę z dozownikiem. Przelej płyny do butelki i dokładnie zakręć. Tak przygotowany płyn użyj w miejscach narażonych na pleśń oraz grzyby. Ten domowy płyn pomoże zwalczyć Ci problemy raz na zawsze.